Słuchajcie, dziś zostałam obdarowana przez mojego brata produktami islandzkimi, których on nie jada. Dostał w paczce w pracy, więc ciocia została obdarowana. I cóż takiego dostałam? Słuchajcie, na Islandii jemy właśnie takie łososie i to nie w pomidorowym sosie, bynajmniej tutaj mamy sos z cukru, no zapewne z cukru, z musztardy, z tego, z octu. Tak, i tutaj jeszcze z paru różnych rzeczy, tu na pewno jest też widać koperek, także to całkiem fajne połączenie, powiem Wam, taki łosoś w połączeniu z koperkiem, to jest właśnie, jak przyjechałam do Islandii, takie wspomnienie smakowe, też tego często nie jem, bo prawda jest taka, że są to niezdrowe produkty. Dodatkowo mamy do tego właśnie naszego tutaj wyposażenia papryka chili sos, także to może być całkiem ciekawe. Oczywiście tu na pewno będzie znowu cała masa cukru. No oczywiście cukier jest aż na pierwszej pozycji, także fantastycznie może to można sobie do herbaty po prostu wrzucić. Następną rzeczą, która na Islandii oczywiście jest, są to sery. Są to tutaj właśnie takie świąteczne sery z Dali. I to są bardzo fajne sery. Powiem Wam tyle, że tutaj mamy trzy smaczne sery. I to jest Brie, Kastali i Hofþingi. Hofþingi. Kurczę, te nazwy, nie wiem, co to znaczy, kto to znaczy, proszę mi napisać. No, Kastali niebieski, także to można z niego zrobić sobie bardzo fajny sos i Wam powiem, sos czy do baraniny, czy do innych rzeczy, taki właśnie fajny sos. No i tutaj mamy oczywiście na pierwszej pozycji riomi, czyli śmietanę, a później idzie sól, sól, cukier, słuchajcie, no niesamowite informacje. Mamy tu jeszcze taki produkt, ale zanim do niego przejdziemy, to mamy jeszcze taki właśnie kawałek pasztetu z bekonem, także na pewno bardzo zdrowy, mięsny, ze świniaka, z bekonem, tak, co tutaj mamy jeszcze? No, tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem składników E, także na pewno dobrze nas zakonserwuje na przyszły rok. A słuchajcie, to jest kawał takiego hangikjöt, czyli mięso podwieszane, wędzone na gównie baranim. Tak, tak, na gównie baranim. To jest takie tradycyjne właśnie wędzenie, bardzo intensywne, dosłownie nie do wytrzymania, śmierdzące. Trzeba po prostu naprawdę lubić baraninę, mieszkać na Islandii, żeby to jeść. Część Polaków to je. Ja mogę to jeść, ale powiem Wam, jest to cholernie niezdrowe, solone. Tutaj mamy baraninę i oczywiście mamy też no, dwa składniki E, także może nie jest tak źle. Także można się i uwędzić, i zakonserwować na właśnie Nowy Rok. I powiem Wam, to są takie tradycyjne islandzkie dania, także jeżeli macie ochotę, to sobie je kupcie, posmakujcie, zobaczcie, czym śmierdzi tutaj Islandia, ponieważ otwarcie właśnie tego na pewno spowoduje, że goście wyjdą z domu.